Szanowni Państwo, chciałbym dzisiaj poruszyć temat czystości powietrza. Oczywiście zbliża się dużymi krokami zima. Rozpoczęliście Państwo palenie w piecach. No i znów nie za dobrze wygląda nasze powietrze w naszym mieście Żywcu. To jest naprawdę sprawa bardzo skomplikowana, ponieważ tego problemu nie da się tylko rozwiązać działaniami w naszym mieście, ale to wszystko trzeba rozwiązać działaniami i powiatowymi całymi ze wszystkimi gminami, a także również regionalnymi, yy, czyli w województwie śląskim, ale praktycznie mówiąc na terenie yy, całej Polski. Ostatnio byłem zaproszony na Sejmową Komisję Ochrony Środowiska i na tej komisji poruszyłem sprawy dotyczące niskiej emisji. Głównym problemem nie jest tak, jak przedstawiano, że jest spalanie odpadów komunalnych, bo tego w mieście Żywcu już się raczej nie robi, są tylko sporadyczne y, jakieś tam sytuacje. E, ale głównym problemem jest palenie mułem i palenie flotem. E, z tego mamy ogromne zanieczyszczenie powietrza, ogromne zanieczyszczenie atmosfery. Ale również trzeba sobie zdać sprawę, że są to paliwa dopuszczone do sprzedaży i cena tych paliw jest o wiele mniejsza od ceny paliw tych ekologicznych, wysokokalorycznego węgla, ekogroszku, peletów. Dlatego też bez rozwiązania na szczeblu centralnym, czyli bez dofinansowania do tych paliw wysokiej jakości, żeby one kosztowały na poziomie tego właśnie flotu i mułu, a wtedy można zakazać palenia tym mułem i flotem, my problemu czystego powietrza nie rozwiążemy. Również bardzo ważnymi sprawami dotyczącymi tego wszystkiego jest to, że niezmiernie mamy zanieczyszczoną atmosferę przez używanie różnego typu samochodów niesprawnych. Mamy zanieczyszczoną atmosferę przez używanie, i tu też jeszcze zwrócę raz na to uwagę, na palenie w piecach nieodpowiednimi metodami. Jest takie tak zwane rozpalanie od góry. Ja wiem, że ono pociąga więcej czasu, ja wiem, że to rozpalanie od góry trzeba więcej zabiegów, ale jeżeli się i to zastosuje, bo największej ilości tego dymu, wszystkiego, tego, tego całego czadu, to się wszystko unosi i rozpoczyna się w momencie rozpalania w centralnym, w piecu centralnego ogrzewania, czy w piecu kuchennym, czy w piecu, który służy do podgrzewania wody. Dlatego też zapraszam wszystkich Państwa na, na stronę internetową naszego miasta, gdzie pokazujemy różnego typu metody rozpalania, gdzie pokazujemy różnego typu metody, jak można już na tym etapie ograniczyć to zanieczyszczone powietrze.
Szanowni Państwo, również, tak jak powiedziałem, są kontrole. Tak jak powiedziałem, w celach profilaktycznych chodzą pracownicy Urzędu Miejskiego, gdzie w tych miejscach, gdzie mieliśmy najwięcej zgłoszeń od sąsiadów, gdzie sami zauważyliśmy wielokrotnie wydobywający się dym, który potrafi przysłonić w koło w odległości dwustu do trzystu metrów wszystkie domostwa, staramy się z Państwem rozmawiać i staramy na ten temat Państwu po prostu wskazywać, jak wiele niepotrzebnych działań jest robionych, a zdrowie ma się przecież jedno. Również mamy teraz taką metodę i ta metoda pozwala nam jednak na wyłapywanie osób, które palą odpadami komunalnymi. Zgodnie z ustawą o ochronie środowiska, z upoważnienia burmistrza można na teren posesji wejść od godziny szóstej do godziny dwudziestej drugiej i sprawdzić, czym Państwo palicie w kotłach. W podmiotach działalności gospodarczej można robić to całodobowo. Dlatego też, że kto ma czyste sumienie, to bez żadnych problemów wpuszcza strażnika, bez żadnych problemów wpuszcza inne osoby, które mają ode mnie stosowne upoważnienie i pokazuje, czym pali. Jeżeli nie przekraczają te osoby prawa, no to my nic w tym kierunku potem nie robimy, no tylko rozmawiamy, na przykład ktoś pali mułem, flotem, to może pan by to rozpalał jakoś inaczej. Ale jeżeli są takie sytuacje, wtedy pobieramy próbkę, ta próbka idzie do badania i wtedy dopiero dalej cała procedura jest przez nas wykonywana. Dlatego jeszcze raz gorąco apeluję do wszystkich Państwa. Zdrowie mamy jedno. Powinniśmy oddychać czystym powietrzem. Wiele zależy od nas samych.